Witajcie moi drodzy, a dzisiaj opowiem, jak usługi prawne weszły do internetu. Kiedyś wręcz było to niemożliwe, żeby ludzie pomyśleli, że z prawnikiem kiedyś będzie można spotykać się online, że niektóre usługi w ogóle wejdą do internetu, że ludzie będą bez spotkania się osobistego rozmawiać o swoich problemach, a tym bardziej zlecać prawnikom wykonywanie danych czynności, czy też pytanie się o porady prawne. I powiem, jaką drogę właśnie przeszliśmy jako Lexnonstop, jako aplikacja oraz jako przede wszystkim platforma prawna, od takiego pomysłu przez stworzenie startupu, MVP, poprzez różne potknięcia, błędy, które się pojawiły po drodze, po jaki jest stan obecny. Także zapraszam, moi drodzy, i zapraszam też do zadawania oczywiście pytań, bo to jest akurat ciekawy case biznesowy. Jak usługi prawne weszły do internetu? Niby wydaje się to dziwne dla niektórych. Do niedawna, przed pandemią, było to bardzo dziwne. Teraz okazuje się, że jest to już bardziej powszechne, że przedsiębiorcy szczególnie akceptują tę formę, a nawet wolą zamiast się spotykać z prawnikiem, wolą otworzyć telefon, zlecić swoją sprawę, wysłać załącznik i czekać, aż prawnik odpowie. Wolą mieć dostęp do prawnika 24/7 dni w tygodniu, a nie w godzinach pracy kancelarii. Bo jest wiele kancelarii. Mój kolega prawnik kiedyś powiedział mi: Daniel, ja nie po to tyle studiowałem, żebym w kancelarii siedział po godzinie drugiej. I ja to rozumiem, szanuję, ale też z drugiej strony jako przedsiębiorca to ja lubię na przykład często siedzę sobie na przykład godzina 20, wpadam na to pomysł, mówię, ok, sprawdzę z prawnikiem, czy ja tak mogę. I fajnie by było, żeby ten mój prawnik tą wiadomość odebrał ode mnie. W związku z tym, można powiedzieć, sam jestem idealnym klientem pod tego typu usługi, jak i większość przedsiębiorców, ale też ludzi, którzy nie prowadzą właśnie firm. Ja nazywam się Daniel Kubach, prowadzę właśnie to spotkanie. Jestem aniołem biznesu, też prezesem firmy Lexnonstop, czyli S7 Lex i platformę posiadam właśnie Lexnonstop oraz aplikację, czyli macie w telefonie dostęp do ponad 200 prawników wszystkich specjalizacji, ale uwaga, nie zawsze tak było. Na początku było oczywiście pod górkę, były problemy, były wyzwania, były różne rzeczy mniej przyjemne, bardziej przyjemne, ale nie było łatwo. Tak? Przede wszystkim kiedyś stworzyłem dużą firmę prawniczą, 30 tysięcy handlowców, która uzyskała wycenę na giełdzie papierów wartościowych 320 milionów złotych. To oczywiście było duże przedsięwzięcie, dużo wymagało pracy i pewnego dnia moich dwóch wspólników przyjechało do mnie do biura, powiedział: Daniel, fajnie kiedyś robiliśmy biznes, ty robiłeś sprzedaż, byłeś z przodu, my byliśmy z tyłu, tak jak na wojnie, jeden walczył, drudzy robią zaopatrzenie. Fajnie było, gdybyśmy zrobili coś razem ponownie. Mówiłem, chłopaki, wy pracujecie w starym systemie, jak ja bym coś robił, to robiłem teraz cyfrowo, nie analogowo.
Wykorzystując nowoczesne media, czyli platformy, właśnie aplikacje, w nowoczesny sposób zdobycia klientów oraz z usługami, które są bardziej powszechne, przede wszystkim dostępne, proste rzeczy. I okej, powiedzieliśmy, okej, zróbmy projekt, ponieważ siedliśmy, pomyśleliśmy, co możemy zrobić, powiedziałem, jaką mam wizję, że ja to jestem w stanie zrobić, oni pomogą, dobra. Ale się okazało potem, że jeden mój wspólnik zamieszkał na Teneryfie, drugi powiedział, że to ja muszę pilnować bardziej firmę, w związku z tym sorry, nie zrobimy tego z tobą. Na szczęście mam wspólnika, który to zrobił ze mną, mówi, ok, no to my sobie zrobimy, dobierzemy zespół ciekawych ludzi, dobrych menadżerów, tak, no znajdziemy prawników i zaczniemy po prostu działać. Na początku oczywiście postanowiliśmy od razu, że będziemy działać online, co wtedy było wręcz dziwne dla prawników i większość moich kolegów prawników zadała pytanie: Daniel, czy ty sądzisz, że ktoś z twoich klientów będzie chciał zadać pytanie lub powierzyć poważną swoją sprawę, nie widząc się ze mną w kancelarii? A ja mówię, tak, jestem tego pewien, nie? Że tak będzie. Niedługo, jak mówiłem, jak banki weszły do internetu, usługi prawne również wejdą. Słuchajcie, kiedyś banki były na każdym kroku, biura podróży, agencje ubezpieczeniowe, ale ja nie pamiętam, kiedy widziałem ostatnio mojego agenta ubezpieczeniowego, czy kiedy byłem w banku w ogóle w placówce, albo kiedy w biurze podróży tym bardziej, nie? Wszystko robimy online i podobnie z usługami prawnymi. One po prostu weszły do internetu, ale wtedy to jeszcze nie był ten moment. W 2016 stwierdziliśmy, że startujemy, zrobiliśmy MVP. Mieliśmy do wyboru albo przygotować rok, dwa, całą platformę, oprogramować, zatrudnić zespół ludzi i tak dalej, albo po prostu stworzyć MVP i wystartować, czyli Minimum Value Product, czyli produkt podstawowy, słuchajcie, i wystartowaliśmy. Zrobiliśmy stronę internetową prostą, bodajże chyba 2000 zł nas to kosztowało i wypuściliśmy ją w rynek. Nazywa się Prawnik 2.0. Możecie do tej pory sprawdzić, jest ten projekt w internecie, prawnik20.pl, tak, czyli Prawnik 2.0, czyli mówiliśmy, że ok, my będziemy tym prawnikiem cyfrowym. Zrobiliśmy kilka zakładek, jak zgłosić sprawę i żeby sprawy trafiały do nas. Ja wykonałem telefon na początku do moich kolegów, koleżanek prawników. Mówię, ok, zrekrutuję prawników, wiem, kto jest dobry, kto jest zły, kto się stara, a kto olewa. W związku z tym wykonałem telefony, żeby ich przekonać, że teraz będziemy klientów online pozyskiwali. Większość z uśmiechem podeszło, mówię, słuchaj, spróbujmy, zobaczmy, tak. Nie bardzo wierzyli, że klienci online będą cokolwiek chcieli zrobić, ale generalnie zaryzykowali. No i zaczęliśmy działać w ten sposób. Dlaczego MVP? Bo MVP może od razu poprawiać błędy, tak? Bo mieliśmy pewną wizję, myśleliśmy, że będziemy przyjmować sprawy, ale co się okazało, że prawnicy, których rekrutowałem, tak, nie bardzo chcieli online porad udzielać, tak? A szczególnie ci lepsi, starszej daty, oni nie rozumieli tego, że mieliby otworzyć komputer, udzielić porad.
Nawet pamiętam, że jeździłem, spotykałem się w kancelariach i w jednej kancelarii, słuchajcie, znany pan taki mecenas, szanowany, ma bardzo ładną kancelarię i słuchajcie, on ma w środku swojej popiersie i klamki pozłacane. Słuchajcie, to wygląda normalnie tak bardzo, bardzo bogato. Nie? Czyli raz jak klient przychodzi, od razu wie, okej, będzie drogo. Nie? I on właśnie mówi, panie prezesie, dlatego klient, który do mnie przychodzi, wie, że musi zapłacić, bo to po prostu wszystko ładnie wygląda, my jesteśmy dobrze ubrani, znaną kancelarią, jesteśmy od lat i klient po prostu jak to zobaczy, to inaczej to wygląda, niż by klient miał to zrobić online. Taki oczywiście miał rację, a moim celem był zupełnie coś innego. Powiedziałem, ok, a ja bym chciał upowszechnić usługi prawne, żeby były tak dostępne jak telefonia komórkowa, aby każdy w telefonie miał dostęp do wielu prawników wszystkich specjalizacji. Czyli to co oznacza niższe ceny online, tak? No i niektórzy prawnicy wręcz mówili, że kurczę, popsujesz nam rynek, nie za bardzo, tak? Klienci będą mniej płacić, nie będą tego szanować, a tym bardziej kto online będzie chciał, tak? I klienci też z drugiej strony bali się zgłaszać sprawy online. No kto chciałby zgłosić swój rozwód online, się wydawało, tak? No, na początku było wręcz to dziwne, nie? No, ale niektórzy klienci online się kontaktowali z nami po to, żeby się umówić z prawnikiem na osobiste spotkanie, tak? Zaczęliśmy od takich prostych rzeczy. Można powiedzieć, że przekonywać, że to jest oczywiste. No i oczywiście pomyśleliśmy sobie, jaki produkt masowy moglibyśmy wprowadzić, żeby od razu zrobić wielki krok. No i sprawdziłem, że dostawałem bardzo dużo spamów od firm, w związku z tym z moim prawnikiem wystąpiłem do tych firm, które wysyłały mi takie spamy, aby zapłaciły mi po 2000 zł od takiego spamu. I okazuje się, że pierwsza firma motoryzacyjna zapłaciła, mimo że nigdy u nich nie byłem. Tak? W ich salonie nigdy, ale dostawałem po prostu od nich oferty reklamowe. Potem kolejne firmy z branży właśnie finansowej, telekomunikacyjnej płaciły, niektóre 500 zł, ale zazwyczaj 2000. Nawet jedna firma zagraniczna przelała pieniądze, jedna nawet wysłała swojego prawnika na negocjacje ze mną. Znaczy generalnie pomyślałem sobie, ok, produkt działa, czyli MVP zadziałał na małej skali, zrobimy teraz dużą skalę. No i okazało się, że ta sama firma, która zapłaciła mi 2000, kiedy dostała 300 takich wezwań do zapłaty, to powiedziała, nie, nie, chwila, chwila, 300 to jest za dużo, no to chodźmy do sądu. A nie opłaca się pójść do sądu o 2000 zł i oni o tym wiedzieli, ja też. W związku z tym okazało się to porażką. Tak? Co to znaczy, wysłaliśmy spamy, nie wszyscy dostali, większość nie dostało tych pieniędzy, niektórzy oczywiście jakieś tam pieniądze dostali właśnie od tych firm, ale generalnie okazało się to porażką. Drugą porażką było to, że zrobiłem taki film, że dzień dobry, Daniel Kubach, wracam do branży odszkodowań. Taki projekt zrobiliśmy odszkodowania właśnie 2.0, czyli prawnik 2.0, odszkodowania 2.0. Zrobiliśmy bardzo śmieszne memy, takie, no można powiedzieć, z plakatów filmowych, tam moja głowa była powstawiana. Było bardzo wesoło, nawet byłem narkosem, słuchajcie. No, można powiedzieć, dobrze się przy tym bawiliśmy.
I słuchajcie, zgłosiło się 10 800 osób zainteresowanych. Okazało się, że wtedy żadne urządzenie, żaden Zoom, żaden webinar nie udźwignął przede wszystkim tylu ludzi. Tak? Było to duże wyzwanie. No, zmieściło chyba się 1,5 tysiąca, rwało połączenie, jakość była słaba, ale jakoś daliśmy radę, czyli dużo ludzi, czyli okazało się aż za dużo też porażką. Czyli okazało się, że produkt był porażką, dużo ludzi porażką i na końcu okazało się, że to mamy sukces. A dlaczego? Bo okazuje się, że te osoby, które nam zgłosiły właśnie te spamy, nagle zadały pytanie, słuchajcie, ale a innych tematów nie robicie, bo mamy to, bo mamy to, bo lot się opóźnił samolotu i tak dalej. Myślimy, kurczę, na początku myśleliśmy, że ci ludzie będą się do nas rzucać, czepiać, dlaczego to nie działa, bo tam mieli dostać pieniądze za spam, a nie dostali, tak? No ale okazało się, że mówią, słuchaj, ale ja mam taką sprawę, mam taką sprawę, taką sprawę. Oczywiście kilka osób zadzwoniło do mnie, kilka napisało, tak, że co im się nie podoba, ale większość powiedziało, słuchaj, mamy też inne sprawy, dacie radę to zrobić? Mówię, damy radę. Okazało się, że naszych prawników, można powiedzieć, zaopatrzyliśmy w sprawy, które były pozyskane online i było ich wielkie zdziwienie. Mówię, jak to? Klienci dali wam sprawy online? Jak to się wydarzyło? Gdybyśmy nie zrobili tego ze spamem, czyli nie popełnili tego błędu, nie odnieśli tej porażki, to byśmy nie zdobyli 10 800 rekordów potencjalnych klientów, którzy nagle mają, powiedzmy, jakieś sprawy. To należy, to były rekordy. Oczywiście nie wszyscy z nich, ale powiedzmy, że ileś procent powierzyło nam swoje sprawy. My mieliśmy od razu sprawy do przyjmowania. I poszliśmy też w zabawę właśnie, aby wzbudzić ciekawość, dlatego w moją głowę wsadziliśmy w różne plakaty, mojego wspólnika również, no można powiedzieć, pośmieliśmy się w internecie, to krążyło, tak, było bardzo, bardzo wesoło. Dzięki temu, można powiedzieć, dzięki zabawie, mówiliśmy, że to jest zabawa, zgłoś nam, sprawdź, może damy radę, tak, co możemy to zrobić, tak, mamy prawników. Wtedy tych prawników na początku mieliśmy 6, potem 8, potem rozbudowaliśmy to do 20, myśleliśmy, że to jest dużo, ale oczywiście moje marzenie było mieć docelowo potem 100, a potem więcej. Także żeby się nie zatrzymać po to, żeby dać klientowi szybko możliwość dotarcia do prawnika, żeby prawnicy szybko odpowiedzieli naszym kochanym klientom. No i pojawiło się nagle wyzwanie. My chcieliśmy przyjmować sprawy, ale klient mówi, chwila, chwila, zanim dam Ci sprawę, to ja chcę zadać pytanie prawnikowi, czy w ogóle sprawa się nadaje, czy w ogóle, wiesz, ten prawnik jest kompetentny. No ja go jeszcze nie znam. No mówimy, okej, no dobrze, że mamy MVP, tak? Prawnik 2.0 nie miał żadnych pytań, klienci nie zgłaszali się do nas pytaniami, tak? Bo nie było takiej funkcji. To była prosta sprawa za 2000, ale co się okazało, że skoro klienci chcieli zadać pytania, pomyśleliśmy, okej, no to idziemy teraz w projekt, czyli jakby wyżej, nie? Czyli stworzyliśmy markę lexnonstop.com. Od razu com, od razu międzynarodowo, bo wiedzieliśmy, że od razu, że będziemy firmą międzynarodową i że będziemy działać globalnie, a nie lokalnie.
I tak właśnie powstał Lexnonstop, czyli projekt Prawnik 2.0 został, tam ściągamy klientów, ale tutaj powstała większa platforma, oczywiście już za większe pieniądze, która po prostu zaczęła zdobywać klientów. I co takiego możesz zrobić? Okazuje się, że zadajesz pytanie, umawiasz się na telefon lub umawiasz się na telefon, tak? Możesz to zrobić czy pisemnie lub się na telefoniczną z adwokatem, radcą prawnym lub doradcą podatkowym. Co jest bardzo ważne. U nas są adwokaci, radcowie prawni i doradcy podatkowi, czyli nie studenci prawa, nie magistrowie prawa, czyli prawnicy, nie aplikanci. Są to adwokaci, radcowie prawni i doradcy podatkowi. Po pierwsze, obowiązuje ich tajemnica adwokacka. Po drugie, odpowiadają swoim nazwiskiem i polisą ubezpieczeniową za to, co napiszą. Czyli jeżeli by wprowadzili w błąd naszego klienta, to odpowiadają, możemy ściągnąć z nich odszkodowanie. A kiedy to jest porada prawnika, to on nie odpowiada, jest to porada tylko teoretyczna, można powiedzieć taka poglądowa. Ja mówię tutaj o takich profesjonalnych, pełnych poradach prawnych, które otrzymujemy na piśmie, na naszej platformie. I czyli klientów tutaj zabezpieczamy. Uwaga, od 59 zł brutto, czyli dużo, dużo taniej. To co powiedzieliśmy, że i prawniku tego przekonaliśmy, że porady prawne muszę zrobić taniej. Musimy zrobić je taniej, żeby je upowszechnić. Dzięki temu będzie ich więcej, więcej spraw. Dzięki temu pomożemy większej liczbie ludzi. I to był nasz czas. Można też każdy z klientów oczywiście może zgłosić sprawę do bezpłatnej analizy, tak, i wyceny, bo klient może powiedzieć, nie wiem, czy mam sprawę, sprawdźcie. A prawnik czyta, mówi, okej, dobra, mogę zająć się tą sprawą, może pan wygrać dużo pieniędzy, na przykład zrobię to za tyle i tyle. Czyli klient dostaje odpowiedź, za ile jesteśmy w stanie to zrobić, a gdyby nie miał pieniędzy, możemy to mu rozbić na raty, powiedzieć zapłać w przyszłym tygodniu. To jest dla klienta też dodatkowe rozwiązanie. Prawnik tego bezpośrednio nie może zrobić. Dlaczego? Bo kodeks etyczny adwokatów i radców prawnych mówi, że nie mogą robić na raty, ale my nie jesteśmy prawnikami, adwokatami ani radcami prawnymi. My po prostu jesteśmy platformą, taką jak Booking.com dla prawników i my możemy robić na raty, ponieważ bank to kredytuje, a prawnik otrzymuje pieniądze od razu. Ale pojawiło się kolejne wyzwanie. Starsi prawnicy nie chcą udzielać porad przez internet, słuchajcie, i to było niesamowite. Próbowałem przekonywać i ci najstarsi prawnicy, najbardziej renomowani byli właśnie oporni. Oni nie chcieli obniżać cen. Oni nie chcieli to robić online, nie chcieli to robić po godzinach, nie chcieli robić tego w weekendy, tak? No i nagle, słuchajcie, błogosławieństwo dla tej branży, tak, przyszedł wirus celebryta i zmienił wszystko. I ten pan, jeden właśnie ten z mecenasów, taki może powiedzieć bardzo renomowany, zadzwonił do mnie, który był najbardziej przeciwny, powiedział: panie prezesie, bo pan mówi, że pan ma takie urządzenie, za pomocą którego my możemy obsługiwać klientów, nie widzimy się z nimi osobiście i możemy dalej zarabiać pieniądze, czy możemy świadczyć usługi. I ja mówię, tak, panie mecenasie, dokładnie o tym rozmawialiśmy, no bo chciałbym wrócić do rozmów. Pan rozumie, ze względu na wiek nie chciałbym się spotykać z klientami, ale naprawdę mam dobrych klientów i chciałbym też zapewnić pracę moim pracownikom. Mówię, świetnie, w związku z tym zrobimy online szkolenie, jak to zrobić, jak wprowadzić pańską kancelarię.
I dokładnie wtedy się okazało, że od marca 2020 roku nagle okazało się, że nie jest problemem udzielanie porad prawnych. Po pierwsze, nagle klienci zrozumieli, że jest to korzystniejsze, nie chcieli się spotykać osobiście, zrobić to online, a również prawnicy zrozumieli, że jest to ciekawe. Czyli dwie strony nagle zobaczyły. Czyli można powiedzieć, od tego momentu mamy bardzo duży wzrost właśnie sprzedaży. Wcześniej było to trudniejsze. Trzeba było zarówno przekonywać klientów, jak i prawników, że jest to normalną rzeczą, żeby robić takie rzeczy online, żeby zrobić swoje sprawy, żeby rozmawiać z prawnikiem online, żeby pisać właśnie nie na papierze, żeby ścinać drzewa i tak dalej, nie dojeżdżać do kancelarii. Niektórzy dojeżdżali po kilkadziesiąt kilometrów do kancelarii, która ich obsługuje. A my to zrobiliśmy u nich w ich tabletach, komputerach czy też telefonach. Kolejne wyzwanie, które się pojawiło, tak, czyli pojawił się w Polsce tak zwany nowy Ład, tak, czyli okazało się, że rząd zrobił nam dużą, dużą przysługę. Jako przedsiębiorcom tak skomplikował, ale jako portalowi spowodowało to, że nagle klienci nasi nie wiedzieli, co mają zrobić. No i powiedzieli, dobra, okej, ja mam inny problem, mam problem z podatkami, czy spółka z o.o., czy spółka na przykład zagraniczna, czy w ogóle spółka, czy działalność, czy jakaś forma opodatkowania, co mam zrobić, mam kontrolę i wiele innych rzeczy, nie? I nagle się okazało, że radcy podatkowi są potrzebni. W związku z tym rozpoczęliśmy nabór doradców podatkowych. Ponieważ akurat są to bardzo ciekawi ludzie, bardzo kompetentni, dołączyli do naszej platformy, żeby zabezpieczyć naszych klientów i to jest jedna z bardziej popularnych usług właśnie zabezpieczenie klientów pod kątem podatkowym, tak? Czyli rozszerzyliśmy właśnie o tą usługę. Liczba specjalistów i adwokatów, radców prawnych i doradców podatkowych przekroczyła 200 osób, tak? Czyli ponad 200 osób udziela porad na naszej platformie. Czyli od tej pory każdy nasz klient, mając telefon, pobierając naszą aplikację z App Store, Google Play, Lexnonstop, ma dostęp do ponad 200 prawników 24H, 7 dni w tygodniu. I dużo prawników, szczególnie tych takich 30-latków, uwielbia pracować właśnie w weekendy, wieczorami i które na przykład panie mecenas, kiedy dziecko kładą spać, wtedy siadają do platformy czy i do aplikacji i udzielają właśnie porad prawnych. Okazuje się, że większość prawników nawet nie potrzebuje, czy połowa prawników mniej więcej nie potrzebuje na swojej kancelarii, ponieważ od tej pory obsługują naszych klientów, robią to online, czyli nie muszą siedzieć w kancelarii, klient do nich nie przychodzi, czyli ograniczyli koszty, a przez to co mogą proponować taniej właśnie swoje usługi prawne, bo nie mają wysokich kosztów, drogich lokalizacji w centrach miast, mogą obsługiwać to online i klienci to dosłownie akceptują. I uwaga, ponad 70% wszelkich porad, wszelkich czynności prawnych robimy podczas pierwszej porady, czyli 70% problemów rozwiązujemy jedną poradą, jedną czynnością od 59 zł, co jest też bardzo ważne.
W jakich problemach oczywiście pomagamy? Odpowiem we wszystkich prawnych, takich jak właśnie RODO, regulaminy, prawa autorskie, podatki, jakieś sprawy z urzędami, tak, windykacje, antywindykacje, odszkodowania, słuchajcie, sprawy finansowe na przykład, ktoś ma kredyt, na przykład frankowy, czy też kredyt wziął w banku i na przykład okazuje się, że za dużo płaci tych odsetek, możemy je obniżyć, możemy negocjować z bankiem. Oczywiście rozwody, sprawy karne, wyciągaliśmy kogoś z więzienia, wiele rzeczy właśnie robimy, tak? Czyli wymyśl sobie, co potrzebujesz, jakieś regulaminy, umowy, zabezpieczenia, możemy zrobić audyt Twojej firmy, czy coś Ci nie zagraża. Jeżeli ktoś będzie chciał jakieś pieniądze od Ciebie jako przedsiębiorcy, też również chętnie pomożemy. I teraz, dlaczego warto pobrać taką aplikację właśnie naszą Lexnonstop? Oczywiście na przykład, żeby wspierać nasz polski biznes, płacimy podatki w Polsce, tutaj tworzymy nowe miejsca pracy, dajemy szansę wielu prawnikom, którzy nie są z rodzin prawniczych, nie mają kancelarii w drogich lokalizacjach, czy też nie pracują w wielkich, renomowanych firmach prawniczych, ale są bardzo dobrzy, ambitni i się chcą rozwijać. Wszystkim szybko i tanio rozwiązujemy każdy problem prawny już od 59 zł. Zapewniamy spokój i bezpieczeństwo. Ponad 200 prawników w Twoim telefonie. Mamy bezpłatną weryfikację sprawy. Normalnie jak masz problem, to idziesz do kancelarii, składasz kwity, płacisz z góry za przyjęcie sprawy, nie wiesz, w ogóle sprawa się daje, czy też nie, a my robimy Ci za darmo analizę, czy to w ogóle sprawa ma jakikolwiek sens dla Ciebie i mało tego, dostaniesz na piśmie, ile to Ci będzie kosztować i nie będzie ani złotówki więcej. Jest to bardzo ekologiczne, bez papierów, bez dojazdów, bez parkowania, nie musisz nigdzie jeździć. Także chronimy Twoich właśnie interesów jako przedsiębiorcy, jako osobę też prywatną. Jeżeli chcesz pobrać naszą aplikację i zarabiać też z nami, oczywiście możesz być też naszym partnerem, promować właśnie jako influencer naszą aplikację, to mamy program partnerski. Zapraszam wtedy do kontaktu najlepiej na WhatsApp 502 581 550, 502 581 550. Także zapraszam oczywiście do kontaktu. Znajdziesz mnie na WhatsAppie, znajdziesz mnie jako Daniel Jan Kubach na Facebooku lub też na Instagramie jako Daniel Jan Kubach. I to się wydarzyło teraz. Gdybyśmy patrzyli na liczby. Zaczęliśmy od zera, bardzo pod górkę, z wielkimi problemami, tak, pod prąd. I mamy teraz ponad 10 tysięcy klientów obsłużonych, ponad 200 prawników, czy adwokatów, radców prawnych i doradców podatkowych. 70% problemów rozwiązanych po pierwszym kontakcie. Mamy też oczywiście kartę Twój Prawnik, abonamenty prawne, mamy też porady jednorazowe i mamy program partnerski dla naszych przedstawicieli. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, na przykład masz dostęp do klientów, możesz oczywiście użyć naszego programu partnerskiego, po pierwsze, żeby mieć taniej swoje porady, ale też przede wszystkim zarabiać z nami. Także jak najbardziej zapraszam, moi drodzy, do kontaktu. Jeżeli nie macie jeszcze aplikacji Lexnonstop, to zapraszam. Jest wiele korzyści, żeby ją mieć. To jest bardzo ważna rzecz, aplikacja jest za darmo. Nie płacicie za pobranie, za to, że jesteście, płacicie już tylko za porady, jeżeli oczywiście z nich będziecie chcieli skorzystać.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ten czas. Zapraszam do pobrania aplikacji, zapraszam do kontaktu i życzę Wam, żebyście nie mieli właśnie problemów z prawem, a jeżeli będziecie jakiekolwiek mieli, chcieli coś rozwiązać, to pamiętajcie, że o nas jesteśmy, chętnie pomożemy jako Lexnonstop.